Cześć, w tym filmie prezentacja eleganckiego zegarka Amazfit G T S dwa mini. Zapraszam do oglądania. W tekturowym pudełku znajdziemy zegarek, przewód do ładowania oraz instrukcję obsługi. Jest też język polski. Amazfit G T S dwa mini to bardzo ładny zegarek. Ma delikatnie zakrzywiony ekran, aluminiową ramę wokół korpusu oraz silikonowy pasek. Pasek jest miękki, wygodny w noszeniu. Zegarek jest bardzo lekki, waży jedynie dziewiętnaście i pół grama. Pierwsze uruchomienie. Po podłączeniu ładowania uruchamia się zegarek i wyświetli nam się kod Q R do pobrania aplikacji na smartfona. Dopiero po zarejestrowaniu i uruchomieniu aplikacji wyświetli nam się na zegarku prawidłowa godzina. Ekran to AMOLED. Z poziomu zegarka mamy dostęp do wielu funkcji. Możemy zmierzyć saturację krwi, tętno, poziom stresu i wiele, wiele innych. Sprawdzimy, jaka jest pogoda. Możemy sterować muzyką w smartfonie, a także użyć Alexy do sterowania innymi urządzeniami, jeżeli takie mamy w domu. Jeżeli zezwolimy, to będziemy dostawać powiadomienia o wiadomościach i połączeniach. Smartwatch posiada wiele opcji ustawień. Na pewno któreś z ustawień dopasujemy do siebie. Z poziomu zegarka do wyboru są cztery tarcze. Niektóre z nich możemy edytować i dostosować zawartość do swoich potrzeb.
Smartwatch posiada Always On Display. Może być on w formie tarczy cyfrowej lub analogowej, lub tworzonej na podstawie tarczy, która jest aktualnie tarczą główną. Możemy ustawić jako wyświetlanie ciągłe lub zgodnie z harmonogramem. Jeżeli jest ustawiona tarcza edytowalna, to z jej poziomu możemy wejść w różne funkcje, takie jak kompas, pomiar tętna, pogoda i tym podobne. Możemy sprawdzić historię naszej aktywności, funkcja do wspomagania ćwiczeń oddechowych, mamy odliczanie, stoper, godzinę w różnych miejscach świata i jeszcze parę innych funkcji. Po uruchomieniu aparatu w smartfonie możemy wyzwalać migawkę za pomocą zegarka. Dłuższe przytrzymanie przycisku powoduje, że wchodzimy od razu w aktywności sportowe, takie jak chód, bieg i wiele, wiele innych. Gdy biegamy, jeździmy na rowerze, nie musimy brać ze sobą smartfona, wystarczy nam zegarek. Tutaj zostanie zarejestrowana nasza aktywność, a także zarejestrowana trasa.
Z zegarkiem współpracuje aplikacja Zepp. Jest ona bardzo rozbudowana. Znajdziemy tu bardzo dużo ustawień związanych z samym zegarkiem, jak i z monitorowaniem naszej aktywności i naszego zdrowia. Możemy przeglądać statystyki w ujęciu dziennym, tygodniowym, miesięcznym i rocznym. Baterię zegarka po rozładowaniu do pełnego naładowania trzeba ładować przez około półtorej godziny. I wystarcza ona na około dziesięć dni, gdy będziemy używać zegarka tylko jako zegarka. Ale jeżeli będziemy włączać funkcję G P S, to wystarczy nam ona na około trzech do pięciu dni. Tu sprawdzimy dokładnie statystyki naszego biegu, czy marszu, czy jazdy na rowerze. Zobaczymy, jaka jest średnia dzienna liczba kroków zrobionych przez nas. Do dyspozycji mamy też wskaźnik P A I. Rutynowe czynności lub ćwiczenia z określoną intensywnością określają właśnie ten wskaźnik. Utrzymanie wyniku P A I powyżej stu sprawia, że zmniejsza się ryzyko zgonu związanego z układem sercowo-naczyniowym i zwiększa się średnia długość życia. W zakładce Zdrowie ustawimy preferowane aktywności, a także ustawimy cele.
Z poziomu zegarka mieliśmy do wyboru cztery tarcze. Tutaj do wyboru mamy ich kilkadziesiąt. Po wyborze tarczy, która nam się podoba, synchronizujemy ją z urządzeniem. Smartwatch jest w pełni wodoszczelny. Klasa wodoszczelności to pięć atmosfer. Amazfit G T S dwa mini z G P S em to bardzo elegancki zegarek. Kolorowy, wyraźny wyświetlacz AMOLED z dobrymi kątami widzenia i funkcją Always On Display sprawia, że jest wygodny w użyciu. Link do sklepu, gdzie można kupić ten zegarek oraz kod rabatowy znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę.